Witam, witam. No, no to... <laughs> Oto tryb, y, oto tryb. Y... Czy ja jestem sam, a was jest dwóch? Nie no, to jest takie sprawiedliwe.
A wy mnie w ogóle słyszycie? Czy mnie to też zaraz wywali?
Dobra. Ej, mm, zróbmy tak. Ja do was podjadę, nie strzelajcie. I będziemy się bić na pięści, będziemy się bić na pięści. Kurczę, ej, prawie w benzynę wjechałem. Jak w ogóle uda mi się tam wjechać? Chyba muszę się najpierw rozpędzić, a później przy... jak jest ten, to trochę... Dobra, czekaj. Dobra, i puszczam. Puszczam R dwa. Stop, no kurczę. Ja nie chcę. Ja chcę tam do was. Hmm. Jak się...
Dalej nagrywamy, czy nie?
Tak, dalej, dalej, dalej. Dalej nagrywam.
Kurde, byś dostał.
Tylko że ja jestem na górze cały czas, <laughs> więc...
Wyrangina Marcelina się przytuli.
<laughs> Ja nie mam... Gdzieś, gdzieś ty i z kimś ty... Tylko czekaj, bo ja się kręcę. Ja chcę... Ja chcę... Ja chcę...
Jak się tu będziesz kręcił, to...
Co?
Jest!
<laughs> Co to było? Ej, nie, to było dobre. To było dobre. Akurat. Ile z tych rund? What the fuck?
Dzisiaj już jest niedziela. Znaczy... Tak.
Dobra. Eee,
Halo.
osiemset dolarów dostałem. Ale bogactwo.
Kimon?
No.
Co robimy?
No dobra, dalej gramy, no. Co mi tam?
Zapraszajmy kogoś. Zapraszajmy.
Dobra. Aha, i jestem w jedynkę solo. Czy ja mogę jakoś zejść z tego, żeby, nie wiem...
Tak, jesteś w jedynkę.
Ja mogę w ogóle jakoś z tego zejść, z tego stanowiska? Bo ja chcę do was. Bo jak chyba spadnę, to się zabiję, no nie? Panowie?
Tak, tak, no.
Kurczę. Ja nie chcę się zabijać, jestem za młody. <laughs> Ja... <laughs> W ostatniej chwili. Trzeba jeszcze jeden koleś będzie jechał. Ja w ogóle na pierwszej osobówce teraz.
Dobra.
Szkoda, że Bestra nie ma działek. Bo jakby miała działka, to by było...
Halo.
No halo.
My cię słyszymy cały czas.
osiemset tysięcy dzisiaj się nakupił. No wczoraj, bo już jest niedziela. Głupia niedziela. Słyszycie to? Niedziela.
O nie, czekaj, bo zaraz popełnię samo... Co się... <laughs> Jak mnie przestraszył chłop.
Tak się podcina. A zauważyliście, jeżeli się w dzioba walnie?
Tylko, że ty mi nic nie...
Jeżeli się pałką e, walnie w dzioba, to się dziób włącza. To jest e, tak rasistowskiego.
Jaka? Ech.
Tak, o ty króliku. Tak się ty.
Jaki króliku? Czy coś mnie ominęło? Bo ja w ogóle nic nie... Czy on jedzie, czy nie jedzie? Kurna, ja w inną stronę chciałem pobiec, a ej, gdyby, gdybym ja został w miejscu, to byś mnie nie przejechał. Ech.
Coś innego bym pobrał w sumie.
Możemy napady robić. Mam...
Napady, dokładnie! E, widzowie, będziemy robili wieczór napadów, dokładnie. E, dostajecie odcinki, e, od, e, dostajecie odcinki o godzinie dwudziestej czwartej. Ej, dawaj ten do nas tutaj autem.
Tylko właśnie, dobra, tylko nie strzelajcie.
Dobra, dobra.
Ej, jak ja mam się tak zatrzymać, żeby i tak idealnie was... W sensie, że...
Jak lecisz, jak, jak już jesteś tutaj, poczekaj. Musisz być autem, żebyś ja ci strzelę.
Dobra.
Gdzie jesteś?
Eee, wyjechałem właśnie, no.
No to widzisz tą flarę?
Nie.
Jak tutaj jesteś, ja strzelam ci flarę.
No.
Może...
No, to co? To się tak...
No i tutaj zatrzymujesz i...
No, kurczę! <laughs>
No i spróbuj właśnie tak polecieć.
Dobra, czyli przy końcówce.
Marcel, ty dupku! Tak, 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 przy końcówce.
Muszę się zatrzymać.
Tylko troszkę szybciej. No Marcel, ty!
Lek...
Tadeusz.
No bo nie będzie bitki, no. A ja chciałem.
No, albo dostaniesz bana. Nie będziesz mógł jego odcinka.
Kto ma ile... Czekaj, jaką ja mam siłę? Bo ja nie wiem, czekaj. Ee...
Ja mam na maksa
Aha, super, ja mam dwie.
Było!
Ja mam dwie, super, zarąbiście.
Ja mam siłę.
E, ale miałem na maksa też przecież, to... Nie, dobra, nieważne.
A pamiętasz to swoje konto, to masz sobie coś Ty masz na nim?
Tak, to ja... No, a czy dwuset, ponad dwusetny, czekaj, dobra.
Czekaj,
No nie strzelać do mnie, no!
no to ona tak strzela. Słuchaj, Marcelina, bo zaraz ci się wagina będzie
Jezus. Ale to podchodzi pod teksty seksistowskie, jak seksist... A, seksistowskie.
No nie. Nie, nie.
Dobra. Proszę nie strzelać do mnie, bo pana wywalimy zaraz.
O, żebym ja ciebie nie wywalił.
Dobra. Jeszcze raz. Dobra, ja, po, ja poczekam, aż Marcel przestanie strzelać.
Dobra, ja on nie strzela już. Marcel, no.
To nie będzie, to nie będzie miało sensu.
Nie strzela już.
No ja właśnie widzę.
Strzela już, jedź, jedź, jedź.
No za snajperką strzela. Dobra. No, dobra, nie, koniec tego, ja będę, ja będę teraz was próbował zabić, bo ja widać, że się nie, nie, nie dogadamy.
Dawaj, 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 dawaj.
Ja chciałem, ja chciałem z wami sojusz.
Dobra, ale on... Ja też, jak ty właśnie z tobą sojusz, ale...
No tak, jak, jak, mówisz do, jak ty mówisz do niego, dawaj, dawaj. No to jest, no to zajebisty sojusz, dawaj, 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 zabij go. Zabij, zabij go, dawaj, dawaj. Sojusz, sojusz.
No to do nas sojusz. Tutaj mamy mega...
Kurde.
No Marcelina, przestań! On tu mówi czas.
Noż. Czemu ja szybko? Nie no.
Robisz szybko. Może wyskocz, patrz, patrz, weź tam po samolot, pa, o, ty masz spadochron. Chodź, chodź, chodź.
Ma, ja nie mam spadochronu.
Strzelam ci wyskoczysz. Masz spadochron od razu. Chodź, tam na sam koniec masz samolot i wyskoczysz. Dobra?
No dobra. Ej, to będzie skok życia, czekaj. Ej, ja mam pomysł już, ja już mam pomysł, czekaj, to będzie skok życia. Nie, nie mam spadochronu, nie mam spadochronu. Ale pewnie jak chyba, jak wlecę chyba.
Ale trudno. Jak wyskoczysz, to będziesz miał. Tak, tak, będziesz miał, będziesz miał. Masz, masz, masz.
A no mam, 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 mam.
No widzisz, no i teraz widzisz, że już jest tutaj. Czy nie za nisko, nie? Żebyś jakby... No i skacz, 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 skacz.
Noż, no otwieraj się!
Chodź, chodź, skacz do nas.
No proszę we mnie nie strzelać.
Skacz do nas, skacz do nas.
Tylko czekaj, bo... Czy pro... <laughs> To jest tam? Dobra, jestem, czekaj, zrobimy to. No, no kurczę, Marcel, psuj, psujesz zabawę.
Psujesz odcinek.
Ale jeszcze raz, jeszcze raz.
To było najle... To było najlepsze, jak ci ten snajper na spada.
To wywaliłem. <laughs>
Jeszcze raz, bo... Dobra, Marcela wywalamy, on się nie umie bawić.
Wywalamy? Wywalamy?
No, wywalamy. I przynajmniej tak już kończę, więc będziemy we dwójkę grać.
No właśnie.
Dobra, dawaj powtórkę.
Jestem już zmęczony. Czy tak leciutko. Ale po tym, jak będzie nam się nudziło i wam, to będziemy robili napady.
Dobra. Wam widzą. Powtóreczka. O, powtóreczkę poproszę.
Ja pamiętam o widzach. Marcel, weź tam już kończ.
O!
Jest!
Opuścił, dobra. Jakąś koszulkę można zgarnąć do siedem, jak się zrobi jakiś napad na Perico. Chociaż masz czas, by ukończyć.
No, no to go wywalę teraz, poczekaj.
Albo sam opuści. No może go wywali zawsze.
Ja go wywalę. No już wyszedłem.
Dobra, no to zaczynaj. To widzowie... O nie, jakieś randome. Wy, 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 wy.
Ale usunął.
I zrób e, dla, e, w sensie zamkniętą.
Dobra, dobra.
Albo teraz już zacznij.
Więc co, widzowie? Coś powiesz.
Drodzy widzowie, yy, no jak widać <laughs> został tylko jeden członek.
<laughs>
Eee, czekaj, bo ja...
Wziąłem własne bronie, nie?
Co to jest?
Żeby wiesz, dla, dla zabawy. Rozpoczynaj. A ja wiesz, jaka jest byka? Bo jak graliśmy poniżej pasa, to jest dalej team tęczowi i szaraki. Ready, dawaj.
A co to?
Ready, ready.
Czemu tu jest... Tu można broni użyć... Co? Czekaj. Nie.
No bo wziąłem, że można bronię używać swoje.
Dopiero teraz to mówisz?
<laughs> Ale wiesz, tak dla zabawy. Dobra, ja wezmę samolot, dobra?
Dobra.
Nie strzelaj mi tam R P G-ami, niczym, dobra?
Hmm. A mogę minigunem?
Nie wiem. Ej, czaisz, osi- dostałem osiągnięcie yy,
Albo dobra, po prostu idź, chodź do mnie.
i nowa, nowy moduł pojazdu promowania.
Albo po prostu chodź do mnie. Spróbuj, tak jak spróbuj po prostu do mnie, tylko mnie nie przejedź.
Dziękuję.
Idę. Przy samolotów, wiesz? Tylko nie strzelaj.
Ale ty, e, ty będziesz próbował sk- skoczyć tutaj do mnie, no nie?
Tak, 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 tak.
To ja, to ja będę tylko próbował e, Uzi. Może nie Uzi, tylko U P, atom, o, no, atomizerem tylko. Zobaczymy, czy mi się uda. No ja to, no, no, czy mi się uda coś cię kropnąć. Że się, że się przewrócisz, czy stracisz panowanie.
Nie. Nie, nie strzelaj.
A, ale to jest, ale to jest taki... Widzisz, ja ci nic nie zrobię. No i teraz skacz. Czekaj, bo ja cię na razie nie widzę.
Czekaj. Lecę. Tylko nie strzelaj.
Dobra. Już ja czekam, bo będziemy się bić, no nie?
Ta, ta.
O! Czek. O! Dobra. Dobra, bez bazów, czekaj, e, czekaj. Czekaj, pierwsza osoba obowiązkowa. Pierwsza osoba obowiązkowa. Bo wtedy i start. Bijemy się. <laughs> Ty życia nie masz prawie.
Ale mi karate.
No to się nagrywa! <laughs> Ja nie mogę. <laughs> Walka. <laughs> Walka wygrana.
Tylko przypominam, że ja tu najmniej bluźnię.
<laughs> Ja.
No to prawda.
Ale co?
Że najmniej blu- zabluźniłem stąd y, wszystkich z tych.
No. Aha, teraz ja muszę wyskoczyć z tego. A, dobra, teraz.
No, dokładnie.
Chyba łatwiej będzie z samolotu. Ej, bo ja w sumie mogę tymi tunelami. Tymi bocznymi tunelami jechać.
Jakby... Y, bo poczekaj. Ty, a może byś mnie podwiózł jakoś, ty. Do siebie.
Ty, albo dawaj, e, podwiozę cię i bierzemy obydwaj samoloty i będziemy, nie wiem, pro... Albo dobra, nie, lepiej nie. <laughs> Lepiej nie, dobra. Będę, będę skoczyć w moje w prawo. W, w moje prawo, więc się odsuń. W moje prawo będę. W moje prawo. Więc się odsuń, więc twoje, więc twoje lewo. Więc uważaj.
Dobrze, uważałeś. Brawo. Jestem z ciebie dumny, synu. Dobra, ee... <laughs>
Tata.
No. Spłodziłem syna debila. <laughs>
Ja, ty. Słuchaj.
Ma... No i mam. No i wszystko. Czekaj, zrobię.
Ja
No! No, od, odpalaj. Żyję, żyję, żyję.
nie żyjesz.
Czekaj, muszę zdjąć spadochron. Czekaj, spad, spad...
Nie, nie, nie bijemy się na pierwsze kamerki.
Czemu? Ale łatwiej.
A nie, no właśnie, nie łatwiej, gorzej.
No bo ja wtedy nie mogę przyjąć pozycji. Dobra, da, dajesz. Mi się lepiej e, bije. Co jest? Czemu ja, czemu ja postać e, dotknęła sobie twarz? What the fuck?
A ty uniki ciągle robisz. To nie ma sensu.
No. No, no chyba muszę się jakoś bronić.
Bez kitu.
Co? <laughs> Jakim cudem? Jakim cudem? Jakim cudem? Jakim cudem?
Trochę nudno, to byśmy z randomami sobie zagrali gonitwę.
Nie, podzie ja podziękuję za randomów. Nie, nie, nie. Mi się fajnie gra, tak. Dobra, to teraz dawaj na... Czekaj.
Dawaj eksperymenty robimy. Nie bijemy się na pięści, tylko eksperymenty.
Ku...
To jest fajna mapa na eksperymenty.
Eee, dobra, to czekaj, to jaki eksperyment?
Zobaczysz.
Dobra, obaj wsiadamy do samolotów i tyle. Albo możesz mnie pod... Albo możesz mnie podwieźć, jak chcesz.
To podwiozę. No spróbuję.
Ja się cały czas na pierwszej osobie biłem, a... <laughs>
No bo wiesz, no to tak z pierwszej osoby to tak można.
No bo łatwiej jest, łatwiej.
Kurde.
Dostałem dwieście R P.
Ja lecę moja, na mojej prawej. Czekaj.
E, twoja prawa... Kurde.
Było już prawie.
Gdzie ty jesteś? Żebym się nie wywalił zaraz. Poleciał.
No, <laughs> my to tak z dziesięć lat spędzimy. Ej, ej, ja teraz robię nowego, ej, ej, jak, jak ty podjedziesz raz, to ja normalnie stworzę nową, no, no, nową, no, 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 nowy zwiastun Call of Duty. <laughs> Ja z, ja z karabinem, z, yy, z, ja z, z bojowym karabinem maszynowym, z powiększonym magazynkiem, uchwytem i lunetą i ty w samolocie. I taki, yy, i t- taki zwiastun z Battlefielda. Ktoś próbuje zestrzelić samolot.
A nie.
<laughs> No, chodź to. Coś dostałeś czy nie? No.
Nic nie dostałem.
Jest! Co? <laughs> Że to?
Nowy, nowy lewy. No nie, ja nie chcę tak grać, ja chcę coś innego.
Rozgryw. Dobra, nagrywamy coś innego. Więc dobra, to było na tyle, drodzy, drodzy widzowie.
Żegnam.
Do, do zobaczenia w następnej rundzie. Trzymajcie się. Cześć. W końcu coś
Ej, X D! Perfect timing.
znowu w życiu wyszło mi. <laughs> Dobra, dziękuję za
Whatever, ever fucking a bitch. Was a very